Pokaż swój niepowtarzalny styl. Radzka radzi tobie dobrze w tym. I styl super modny, super modny, ma styl super modny, super modny.
Cześć, witam Was serdecznie w filmie specjalnym i dotyczącym tego, co jesiennie lubimy najbardziej, czyli szaleństwa zakupów weekendu zniżkowego, gdzie mamy zniżki do ponad 200 sklepów stacjonarnych i internetowych. W tym roku szaleństwo zakupów odbywa się na początku października, 1-2 października i wtedy wraz z Elle, Glamour i InStylem macie zniżki do sklepów. W tych magazynach znajdują się kupony rabatowe i z tymi kuponami idziecie do sklepu i macie nawet do minus 70% w bardzo wielu markach. I partnerem głównym szaleństwa zakupów jest Credit Agricole i właśnie z Credit Agricole chcielibyśmy zaprosić Was na zakupy z Radzką i ogólnie na szaleństwo zakupów z Radzką i kartą Credit Agricole. Także jeżeli macie ochotę na wspólne zakupy i spotkanie, a przyjść, wyściskać się, pogadać i poradzić się będzie mógł każdy, zapraszam Was do oglądania. I zacznę od tego, że nie bez powodu Credit Agricole jest partnerem tej wielkiej akcji zniżkowej, bo mają oni własny klub rabatowy, największy w Polsce już od kilku lat i tam przez cały rok, zarówno do sklepów stacjonarnych, jak i w sieci online znajdziecie około 10 tysięcy zniżek. I są to zniżki nie tylko do sklepów, ale również na przykład do restauracji, do salonów fryzjerskich, do salonów kosmetycznych, różnych punktów spa. Także cały rok możecie tutaj z dowolną kartą Credit Agricole z tego klubu rabatowego, z tych zniżek korzystać. I są to zniżki do takich sklepów na przykład jak Answear, Wittchen, Yves Rocher, Top Secret, także i jeszcze wiele innych punktów, jak już powiedziałam. No i do tego wszystkiego Credit Agricole ma fajną apkę, w której możecie sprawdzić, jakie punkty ze zniżkami znajdują się w pobliżu miejsca, w którym jesteście. Także nie musicie wchodzić na żadną stronę, chociaż możecie oczywiście, ale nie musicie nic sprawdzać będąc w terenie, tylko wchodzicie w apkę, sprawdzacie sobie, gdzie jesteście, gdzie są najbliższe punkty i ta apka wam wszystko pokazuje. Myślę, że to jest bardzo wygodne. I szczegóły odnośnie klubu rabatowego Credit Agricole znajdują się na stronie www.klubrabatowy.pl. Link do tej strony będzie oczywiście w opisie na dole pod filmem. Dodatkowo podczas szaleństwa zakupów będą zniżki do specjalnych 19 marek, ale będą to zniżki dostępne tylko przy płaceniu kartą Credit Agricole. I będą to marki takie jak Szafa Shoes i Hegos, czyli buty. Buty Hegos bardzo lubimy. Kojarzycie moje czerwone szpilki, o które w ubiegłym roku dostałam mnóstwo pytań. To są właśnie przecież szpilki marki Hegos. Wśród tych 19 marek znajdzie się również Douglas, Yves Rocher, Albo Bath and Body Works. I teraz w ramach szaleństwa zakupów mamy dla Was dwie super rzeczy. Zakupy z Radzką i porady moje i spotkanie dla wszystkich. Pierwsza część, czyli zakupy, dzień zakupowy ze mną odbędzie się 1 października w Złotych Tarasach w Warszawie, czyli pierwszego dnia, to łatwo zapamiętać, 1 października, pierwszy dzień szaleństwa zakupów. W Złotych Tarasach będzie specjalna strefa szaleństwa zakupów. Te strefy będą w różnych dużych miastach w Polsce, w centrach handlowych. Natomiast tam będzie strefa zakupów i ja będę właśnie gościem strefy Credit Agricole. No i właśnie, pierwszego dnia, 1 października ze zwycięzcą, zwyciężczynią konkursu spędzimy sobie kilka godzin, podoradzam, pośmigamy po sklepach i zrobimy zakupy w kwocie 2000 zł, korzystając oczywiście z karty Credit Agricole i z różnych zniżek. Osoba, która wygra, którą zaproszę na zakupy, zaprosimy właściwie na zakupy, będzie również gościem oczywiście mojego filmu, bo będę nagrywać z tego wszystkiego vloga. A drugiego dnia szaleństwa zakupów, 2 października, również w Złotych Tarasach, w strefie szaleństwa zakupów, w strefie Credit Agricole, będę przez kilka godzin doradzać, będę dla Was, czekam na Was, zapraszam serdecznie wszystkich, żebyście przyszli, porozmawiali, popytali się mnie o co tylko chcecie. Mam nadzieję, że będą rozmowy, doradzanie, uściski. Dostaję od Was często wiadomości, żebym zmierzyła Waszą sylwetkę, co macie nosić, jakie fasony doradzam. Teraz macie okazję, przyjdźcie do Złotych Tarasów 2 października, odszukajcie mnie tam w tych strefach, co będzie bardzo proste. No zapraszam Was, będę tam od godziny 12 przez kilka godzin dla Was. Także jeżeli jesteście z Warszawy albo z okolic, albo nawet jeżeli nie jesteście z okolic, a macie ochotę przyjechać 2 października, spotkać się z Radzką, zapraszam Was serdecznie. Ale przejdźmy do konkursu. Konkurs trwa od dzisiaj 10 dni, czyli do 21 września, a wyniki opublikuję na Instagramie i na fejsie w piątek 23 września i również z wygraną osobą skontaktuję się poprzez skrzynkę YouTube'ową, dlatego że konkurs będzie komentarzowy, wszystko będzie tutaj na dole pod filmem się, że tak powiem, działo. Także koniecznie, jeżeli weźmiecie udział w konkursie, sprawdźcie w piątek 23 września swoją skrzynkę pocztową, mailową na YouTubie właściwie, nie mailową, tylko pocztową, skrzynkę wiadomości na YouTubie, żeby nie było, że ktoś przegapi, chociaż szczerze wątpię. Ale co trzeba zrobić? No więc trzeba zostawić tutaj komentarz pod tym filmem. Każdy może zostawić tylko jeden komentarz, to jest ważne. A chciałabym, żebyście w tym komentarzu odpowiedzieli na pytanie, co kupilibyście ze mną podczas tego szaleństwa zakupów, podczas tego jednego dnia. Na co macie ochotę? Może jakiś nowy trend? Niedawno były trendy. Może polujecie na jakąś konkretną jedną rzecz od dawna. A może na przykład byście się modowo chcieli w czymś odważyć, coś spróbować. Po prostu co? Czego byśmy razem podczas tego pierwszego dnia szaleństwa zakupów szukali?
Czekam na Wasze odpowiedzi. Jestem ciekawa, co Wy myślicie. I jestem ciekawa, czego będziecie szukać ogólnie tą jesienią, bo to też mi powie, jakie trendy Wam się najbardziej podobają, albo ogólnie, co Wam się w modzie najbardziej podoba. No i oczywiście ja wybieram komentarz, który spodoba mi się najbardziej. I jeżeli dodacie komentarz, a nie będzie on widoczny, to również się nie martwcie, bo czasem komentarze wpadają mi do takiej zakładki do akceptowania. Ja wszystko będę akceptować, także na pewno po kilku godzinach, o ile nie od razu, to po kilku godzinach Wasz komentarz będzie widoczny. Każdy zostawia, jak powiedziałam, jeden komentarz. No i jeszcze regulamin konkursu będzie też w opisie pod filmem, także koniecznie, zanim napiszecie komentarz, sobie te punkty jeszcze raz przeczytajcie, czy na pewno wszystko zrobiliście tak, jak trzeba. Także czekam na Wasze komentarze, jestem bardzo ciekawa, co Wy myślicie. Czekam na Was również w niedzielę 2 października w Złotych Tarasach. Czekam na każdego z Was. I oczywiście dziękuję Credit Agricole za zaproszenie do tak fajnej wspólnej akcji. No i co? Działamy! Trzymajcie się ciepło i do zobaczenia w moich następnych filmach. Pa, pa!